MG HS Hybrid Plus to nowość, która właśnie debiutuje na polskim rynku i od razu wzbudza emocje. 224 konie mechaniczne mocy, klasyczna hybryda nie wymagająca ładowania z gniazdka, a do tego zaskakująca cena. Brzmi ciekawie? W dzisiejszym odcinku przedstawię promocyjne ceny i przyjrzę się dokładnie temu modelowi, bo może się okazać, że właśnie oglądacie nowego lidera segmentu. Koniecznie zostańcie ze mną do końca materiału, żeby utwierdzić się, czy ten pojazd w ogóle ma szansę zaistnieć na rynku na dłużej. Zaczynamy! MG HS to bez wątpienia bestseller wśród samochodów chińskich dostępnych nad Wisłą. Konkurencja spod znaku Omoda, JAC czy BAIC próbuje zdeklasować lidera, jednak póki co dominacja modelu HS pozostaje niezagrożona. Napęd hybrydowy w MG HS nie jest zupełną nowością. Dotychczas oferowano ten model w wersji plug-in hybrid z jednostką benzynową o pojemności 1,5 litra, którą można doładować z zewnętrznego źródła, najczęściej domowego gniazdka. Rozwiązanie to jest bardzo wygodne, ale głównie dla użytkowników posiadających łatwy dostęp do punktu ładowania. Polski rynek preferuje jednak hybrydy samoładujące się, czyli tak zwane hybrydy zamknięte, HEV, które zyskały popularność głównie za sprawą Toyoty. Do tej pory MG stosowało tego typu technologię w mniejszych modelach, takich jak MG3 i MG ZS. Teraz sprawdzony układ napędowy bez konieczności ładowania z gniazdka trafia również do MG HS, otwierając przed nim drogę do większej grupy klientów ceniących wygodę użytkowania oraz ekonomię eksploatacji. MG HS w nowej wersji Hybrid Plus to odpowiedź marki na rosnące zapotrzebowanie rynku na oszczędne i dynamiczne SUV-y. Nowy wariant wpisuje się w trend klasycznych hybryd, które zdobywają coraz większą popularność zarówno w Polsce, jak i w całej Europie. Co więcej, MG nie boi się agresywnych ruchów cenowych, a to może naprawdę sporo namieszać w tym segmencie. Pod maską MG HS Hybrid Plus znajdziemy dobrze znany silnik 1.5 turbo współpracujący ze specjalnie zaprojektowaną automatyczną skrzynią biegów. Cały układ napędowy generuje 224 konie mechaniczne, a to przekłada się na całkiem niezłe osiągi. Auto przyspiesza do pierwszej setki w zaledwie 7,9 sekundy, a jego prędkość maksymalna to 190 km na godzinę.
Jednocześnie producent deklaruje średnie zużycie paliwa na poziomie 5,5 litra na 100 km. I to właśnie ten kompromis między mocą a oszczędnością może być największym atutem nowej wersji HS-a. MG tradycyjnie oferuje dwie wersje wyposażeniowe: Excite oraz Exclusive. Wersja Excite w cenniku katalogowym kosztuje 137 900 zł i oferuje m.in. manualną klimatyzację, materiałową tapicerkę oraz pełen zestaw systemów wsparcia kierowcy. Wersja Exclusive wyceniona katalogowo na 148 900 zł i to już topowe wyposażenie. Lista opcji ogranicza się właściwie tylko do koloru nadwozia. Ale MG robi kolejny krok dalej i już od startu oferuje agresywną promocję. Wersja Excite kosztuje 128 900 zł, a Exclusive zaledwie 139 900 zł. Trzeba przyznać, że trudno przejść obok takich cen obojętnie, szczególnie jeśli porównamy je z konkurencją. MG HS Hybrid Plus będzie oficjalnie konkurować z takimi modelami jak Hyundai Tucson Hybrid, Toyota RAV4 czy inne SUV-y z klasycznymi napędami hybrydowymi. Nie ulega wątpliwości, że marka MG mimo chińskiego rodowodu z każdym miesiącem buduje coraz silniejszą pozycję na rynku. Konsekwentnie poszerza ofertę i uderza w najbardziej gorące segmenty, jak teraz w przypadku klasycznych hybryd. MG HS Hybrid Plus pojawi się w polskich salonach najprawdopodobniej już w lipcu. Patrząc całościowo na MG HS Hybrid Plus, trudno nie zauważyć, że mamy do czynienia z bardzo ciekawą i dobrze skrojoną propozycją. Atrakcyjna stylistyka, bardzo przyzwoite osiągi, niskie spalanie i świetna cena to połączenie, które może odebrać sporo klientów konkurencji. MG umiejętnie wykorzystuje moment, gdy wielu producentów skupia się na autach elektrycznych lub plug-in, oni stawiają na sprawdzone, praktyczne i coraz popularniejsze klasyczne hybrydy. Z punktu widzenia rynku to ruch bardzo przemyślany. Konsumenci w Polsce wciąż są ostrożni wobec samochodów elektrycznych i szukają kompromisu pomiędzy ekologią, ceną i funkcjonalnością. A klasyczna hybryda, taka jak na przykład ta w MG HS Hybrid Plus, wydaje się być ciekawą odpowiedzią.
Ale z drugiej strony mam też wątpliwości, czy MG uda się przełamać uprzedzenia klientów do marki, która dla wielu wciąż pozostaje chińską zagadką? Czy za kilka lat użytkowania model ten okaże się równie trwały i bezproblemowy jak jego bardziej znani konkurenci? Jak będzie wyglądał serwis, dostępność części i utrata wartości po kilku latach? Właśnie z tymi pytaniami przyjdzie mi się zmierzyć jeszcze przez jakiś czas. A teraz czas na Was, moi drodzy widzowie. Co myślicie o nowym MG HS Hybrid Plus? Czy 224 konie mechaniczne mocy, niskie spalanie i dobra cena to dla Was wystarczające argumenty, by poważnie rozważyć zakup tego auta? Czy zaufalibyście jeszcze nie do końca znanej w Polsce marce? I co dla Was jest najważniejsze w SUV-ie z napędem hybrydowym? Dajcie znać w komentarzach pod filmem, z chęcią poznam Wasze opinie i doświadczenia. Moi drodzy, jeśli film Wam się podobał i chcecie więcej, to koniecznie zostawcie lajka, czyli kciuka do góry dla YouTube'owego algorytmu. Zasubskrybujcie proszę kanał Motoprezentacje i kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnymi motoryzacyjnymi materiałami. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnym filmie. Cześć!